Anna Więckiewicz, witam w serwisie informacyjnym. Dziś między innymi relacja z przebojowej zimy z Radiem Zet, jubileuszowe granie oraz zapowiedzi wydarzeń kulturalnych w naszym mieście. Tegoroczna zima z Radiem Zet przyniosła prawdziwy powrót zimy. Mimo mroźnego klimatu w miniony weekend na naszym rynku nie zabrakło świetnie bawiących się mieszkańców Starogardu.
Jesteśmy na rynku w Starogardzie Gdańskim i są tutaj zawody. Przed chwilą były zawody właśnie na nartach, a jeszcze wcześniej były zawody drużynowe, gdzie właśnie wygrałyśmy. To już były super nagrody.
Jeszcze wcześniej jeździliśmy na snowboardzie i zjeżdżaliśmy z górki w dwójkę.
dwudziestego stycznia w sali sportowej P S P osiem odbył się turniej piłki ręcznej dedykowany juniorkom rocznika dwa tysiące szóstego i młodszym. Spotkanie pod nazwą Jubileuszowe Granie było okazją do świętowania pięćdziesięciolecia pracy trenerskiej trenera piłkarek ręcznych pana Andrzeja Piechowskiego.
Spotkaliśmy się dzisiaj tutaj, w sumie z, były takie dwie okazje. Z jednej strony dwudziestolecie zdobycia złotego medalu przez młodziczki ze Starogardu Gdańskiego, konkretnie z klubu sportowego A K S Doraeko, a drugie, no cóż, czas szybko leci, jest to też połączone z pięćdziesiątą rocznicą mojej pracy na stanowisku trenera piłki ręcznej. Mogliśmy się spotkać z niektórymi naprawdę po dwudziestu, trzydziestu latach i szczerze mówiąc jestem tak bardzo wzruszony, bo są to naprawdę miłe przeżycia, kiedy spotyka się z zawodniczkami, obecnie dorosłymi, czasami babciami nawet, z którymi się kiedyś wojowało, nie tylko na Kociewiu, ale i w Europie, a nawet na świecie.
Spotykamy się dzisiaj, cały nasz mały tutaj kociewski piłkarski świat piłkarek ręcznych z jednego ważnego powodu, a właściwie z powodu nie takiego małego, bo trenera Andrzeja Piechowskiego. E, mam okazję być wśród moich koleżanek zwanych Złotkami. Zdobywałyśmy Mistrzostwo Polski. Bagatela dwadzieścia lat temu. E, do dziś chyba jest to e, nasze większe tak, zwycięstwo.
Przed nami uroczyste wydarzenie, jakim jest gala rozdania wieżyczanek, wyróżnień przyznawanych osobom i instytucjom za szczególne osiągnięcia w dziedzinie kultury, gospodarki i inicjatyw społecznych w Starogardzie Gdańskim. Wydarzenie zwieńczy występ kwartetu smyczkowego Grupa Mozarta.
Prezydent miasta Starogard Gdański Janusz Stankowiak zaprasza wszystkich bardzo serdecznie na galę wręczenia nagród Wierzyczanki, która odbędzie się w najbliższy piątek, dwudziestego siódmego stycznia o godzinie siedemnastej w hali miejskiej imienia Andrzeja Grubby w Starogardzie Gdańskim. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Wejściówki na to wydarzenie w kwocie symbolicznej jednego złotego dostępne są do nabycia w recepcji S C K lub na stronie internetowej Starogardzkiego Centrum Kultury. W programie koncert grupy Mozarta, a galę poprowadzi Sławomir Siezieniewski.
W imieniu prezydenta miasta Janusza Stankowiaka i przewodniczącej Rady Miasta Anny Benert zapraszamy Państwa, delegacje i poczty sztandarowe na uroczystość upamiętniającą sto trzecią rocznicę powrotu Starogardu do państwa polskiego.
Serdecznie zapraszam mieszkańców Starogardu Gdańskiego na uroczystość upamiętniającą sto trzecią rocznicę powrotu Starogardu do macierzy. Uroczystości odbędą się już w najbliższą niedzielę o godzinie trzynastej na Starogardzkim Rynku. Kto chce z nami świętować, serdecznie zapraszam.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy w naszym mieście zagra już w najbliższą niedzielę. Cel jak zwykle jest szczytny. W tym roku przebiega pod hasłem Chcemy wygrać z Sepsą, gramy dla wszystkich, małych i dużych.
Serdecznie zapraszam na trzydziesty pierwszy finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, podczas którego będziecie mogli Państwo wylicytować między innymi cztery godziny mojej pracy i posłuchać muzyki zespołu Serio. Widzimy się w Galerii Neptun już w tę niedzielę.
Informacje sportowe. Kociewskie Diabły wygrały tydzień temu zacięty mecz z P G E Turów Zgorzelec wynikiem sto sześć do stu. W minioną sobotę na naszym parkiecie po emocjonującym meczu i wspaniałym dopingu kolejna wygrana. Gospodarze pokonali wynikiem osiemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu czterech zespół G K S Tychy. Następny mecz na terenie przeciwnika już w sobotę dwudziestego ósmego stycznia. Nasi zagrają z M K K S Żak Koszalin. Dziękuję i do zobaczenia.